Witam wszystkich na moim kanale Zdrapki DE, a dzisiaj oto mamy do zdrapania taki oto pakiecik. Mamy jedną zdrapkę za 30 zł, następnie mamy jedną za 20, do tego mamy dwie po 10 zł i 6 zdrapek po 5 zł. Ja zawsze, jak zawsze, zapraszam do oglądania i co? Zaczynamy drapać. Hej! A na pierwszy ogień do zdrapania mamy na tropie kasy, zdrapeczka z numerem 4. I co? Sprawdźmy, co mamy w wygrywających liczbach. A w nich mamy 33, 27, 31 i 32. I w Twoich liczbach 9, 18, 22, 16, 21. Następnie 8, 29, 4 i na samym dole 17 i 25. Zdrapeczka na lewą stronę. Następnie kolejna zdrapka za 5 zł z numerem 45, a w niej musimy znaleźć taki oto symbol i sprawdźmy, co mamy. Pierwszym mamy ten oto symbol i literkę A się pokazała u góry. W następnym też jest taki sam symbol monet i jest trzeci symbol monet. Na dole jest również czwarty symbol monet, piąty, jak i szósty, siódmy i ósmy. A w bonusie oczywiście woreczek, czyli mamy tak, 20 zł na pewno w tym, w bonusie. To co? Sprawdzamy, co jest. A w pierwszym mamy, uwaga, 20 zł. Wow. Mamy 40 zł już. Nieźle. Dobra, sprawdźmy, co mamy pod drugim. Następnie 20 zł. Tu widzę, A się odkryło. Czekaj, tu mamy 20, 40, 60. Dobra, jedźmy dalej. Mamy, co mamy. A, jest 5 zł. Dobra. Na dole też jest 20 zł.
60, 85 zł. 9. Następne 20 zł. I jest jeszcze raz 20 zł. I na końcu jeszcze raz 20 zł. Wow, co to za zdrapka w ogóle? Tą zdrapkę to ja dopiero, nie wiem, z kilka razy drapałem. Fast cash. Policzmy, ile mamy. Czyli tak, wygraliśmy w tej oto zdrapce za 5 zł. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 150 zł wygraliśmy. Wow, to jest do tej pory rekord w zdrapce, ile po prostu najwięcej stuwaśkę się dało wygrać, a teraz mamy 150 i jeszcze zdrapka za 5 zł. To jest hicior. Wow, aż mi się humor poprawił, wiecie? Cudownie, dobra. Na prawo zdrapeczka. Kurde, super. I następnie mamy, a to, sorry, zakręciłem się, to już była, co nie? To już była, co nie? Dobra, i następnie mamy siódemeczkę, a w niej potrzebujemy mieć liczbę 7. I mamy tak, 12, 8, 13, 22, 6, o, bo było 16, 20, jeszcze dwie liczby. Ok, zdrapeczka na lewą stronę. Następnie z takiej samej serii z numerem 4. No to co, sprawdźmy, co tu mamy. I potrzeba siódemki. Musimy mieć siódemkę. 23, 3, 18, 29, 30, 20. Nie, powiem wam, że zaskoczyła mnie ta przed chwilą zdrapka, co nie? Z numerem 3. Uwaga, wygrywające liczby. I mamy tak, 11, 18, 29 i 34. Następnie mamy 14 w twoich liczbach, 28 było blisko o numer 23, 6 nie ma, 26 również nie ma, 7 nie dało, 19 bliziutko, 13 nie ma, 27 nie ma i 4 też nie ma. I fast cash z numerem 46. No i co? Przekonajmy się, czy tu też coś wygramy, nie? Ok. Czyli mamy tak, kluczyk, diament, taki oto symbol, cylinder, serduszko, koferek, wisienka i uśmiech na do widzenia. Dziękujemy tej zdrapce. Następnie mamy zdrapkę Big 7 za 10 zł.
A w niej dodatkowo mamy plik i siódemka. Czyli siódemka nam daje razy 2. No to co? Plik i siódemka. To musimy znaleźć. I tu mamy tak, safe, worek, paczka, szminka, róża, łańcuszek, torba, świnka, sztabka, kolczyk. Tu jest perfum, lustro, trofeum. Tu jest chyba kolczyk i na samym dole jest skrzyneczka, moneta. Tu jest chyba róża. O, tu jest chyba plik. Dobra, nie mogę się dorwać do niej. Zmoczyłem ją wodą za mocno. No, tu jest plik. Czekajcie, bo dziurę już wydrapuję. Jest 10 zł. No, jest 10 zł, dobra. Tu jest B, widzę literka. No to ją odkładamy na prawo, niech ona se wyschnie, nie? Dobra. Czyli mamy już dwie wygrane, tak? Tam było 100. Nie wiem ile. I tutaj mamy tak, zdrapkę na dobry rok za 10 zł. To co? Sprawdźmy, co nam dała ta oto zdrapeczka. I w styczniu mamy dwie różne liczby. Tu mamy 20 i 200, też dwie różne. 200 i 10 tysięcy, pół miliona i różne. Tu jest 20 zł i różne. W sierpniu mamy też różne. We wrześniu różne. Przesuńmy ją do góry. I został nam jeszcze bonus i premia i trzy ostatnie tutaj miesiące. I mamy tak 20 zł i 100 zł w październiku. W listopadzie mamy po 10 zł i 100, w grudniu 10 zł i 500 zł. Tu dzwonek potrzeba nam, a mamy taki śnieżynkę, płatek i w bonusie choinkę, a mamy renifera, czyli zdrapka jest tym, co mamy w wygrywających liczbach. I mamy tak 30, 11, 37, 56, 13 i 31. I w twoich liczbach pierwsza jest 58, nie ma takiej, 49 nie ma, 33 też nie widzę, 29 nie widzę, 17 nie ma takiej liczby, 48 również nie ma, 23 nie ma, 43 nie ma, 26 nie ma, 21 nie ma, 53 nie ma, 32 nie ma, 22 również nie ma, 55 nie ma, o numer było 55, 42 nie ma i ostatnie dwie linijki 59 też nie ma, 14 nie ma, 51 również nie ma, 57 nie ma, 15 nie ma i na samym dole mamy tak 52, 39, 18, 40 i 47. Zdrapka z numerem 14 okazała się puściutka. Na lewą stronę ser mamy oto tą brylanty z numerem 10. Numer 10. Ustawię ładnie. No i co? Długo nie czekając, nie zwlekając, gra pierwsza. Trzy takie symbole. I mamy zegarek, różne. Gra druga. Pierścionek, lustro. Kluczyk, trofeum. Świnka, naszyjnik. Prezent, okulary. Korona, róża, gra siódma. Portfel, portfel i moneta. Gra ósma. Było gorąco przez chwilę. Bransoletka i nie ma. Następnie gra dziewiąta, a w niej mamy garnek, garnek i kolczyk. Gra dziesiąta, perfum i kuferek. Gra 11 mamy pierścionek, kluczyk. Gra 12 mamy safe i perełka. I na samym dole mamy naszyjnik i złoto. Ok, przechodzimy na drugą część zdrapki. A pod numerem 14 mamy. Czyli mamy tak, kapelusz i bransoletkę, gra 15 zegarek, bransoletka, gra 16 tron, dzwonek, brylant, brylant, uwaga, jest brylant. Trzy brylanty. O, trzy brylanty. Poczekajcie, przeczytam. Znajdź 3 razy brylant w danej grze i wygraj wygraną, pomnóż razy 2. O, zapowiada się dzisiaj ostry zdrapik. Ostro dzisiaj, naprawdę. Dobra, tu mamy wygraną 3 brylanty. To już jest szok, nie? Tam było w tej małej zdrapce. I tu było 10. O kurde. Dobra, gra 18. Dobra, drapiemy dalej, kochani, bo widzę, że ja tutaj rozgaduję się mocno. Gra 18. Czyli mamy tak, okulary i kuferek.
Kuźwa, jak tu będzie stuwa. Nie no, 30 będzie. Raz, dwa, 60 zł musi być. Dobra, ciekawe no. Dzwonek i róża. Gra 20. Portfel. Dobra. Nie ma. Perfumy. Kluczyk. Perfumy i kapelusz. Przesuńmy do góry. I gra 24 mamy. Worek i worek i koronę. Takie brylanty to mi się pierwszy raz trafiło, nie? W ogóle jestem w szoku, nie? Zawsze 30 zł. Pamiętacie tamtą serię, nie? To 30 zł najwięcej było. A tu z grubej rury. Dobra. Czyli gra 25 mamy, tak. To czekoladę, dobra, nie ma. 26 tron. Również nie ma trzech tych. Jest korona, torba, gra 28, kapelusz, gra 29. Nie ma, gra 30. Kolczyk, pierścionek. Dobra, sprawdźmy, co mamy w bonusie. A w bonusie mamy, uwaga, serduszko. To co? Jeszcze raz, kochani, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jak i ustawcie od razu dzwoneczek, żeby każde filmy wam się wyświetlało moje nowe, a robię ich zawsze co dnia i mam nadzieję, że tak będzie cały czas. I ten, nie? Napiszcie jakiś komentarz. Pamiętajcie, że jest konkurs, czyli nasz kanał idzie do 1000 subskrypcji. Walczę o to. Razem to robimy, nie? No i jest konkurs, czyli 10% z każdej zdrapki idzie do tego słoika i potem to będzie wylosowane. Nie? Czyli zapraszam wszystkich, żeby jeszcze się załapać właśnie w konkursie, żeby zostawić suba i właśnie uczestniczyć w losowaniu. No, co tu będę mówił dużo, nie? I dziękuję oczywiście wszystkim, co oglądają moje filmy, jak i dali suba i tak dalej. Zawierzyli. Po prostu mam nadzieję, że nie będziecie się ze mną nudzić, nie? No, jeszcze raz, jesteście super widzowie. Dla mnie to jest nowa przygoda i naprawdę, no, a jeszcze jest grupa na Facebooku, grupa, która po prostu służy do tego, żeby ten, kto wymyśli Co można zrobić dla szczęścia? Tak jak ja wymyśliłem przed kilkoma tygodniami, żeby bieg dla szczęścia, co nie? Czyli pierwsze 12 km mam już za sobą, co nie? No to miałem <laughs> przez kilka dni zakwasy mocne, ale dzisiaj już nic nie boli. No i powiem wam, że szykuję się do następnego biegu, co nie? Może mi się uda pobić nawet ten rekord, co nie? Tak mi się spodobało, co nie? Odżyłem przez ten bieg, co nie? No. Zachęcam wszystkich, co nie? Czyli tam wideoblog, gdzie mówi grupa na Facebooku, właśnie mówię o tym biegu, co nie? O co chodzi z tym, co nie? Tak ktoś ma ochotę, to niech sobie tam wróci do tyłu i odsłucha, co nie? A my, kochani, 3 brylanty, zdrapka numer 10, brylanty razy 2, to co? Odkrywamy, co nie? I 3, 2, 1, a tu mamy 30 zł wygrane. Razy 2, cudownie. Dzisiaj jest ostro. Tutaj w tej zdrapce, czekaj, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 150 zł. 150, tu jest 60, to jest 210. I tu zalałem tą zdrapkę, czyli jest 220 zł. Nie? Tu jest 10 zł. No. Siódemki tu nie ma nigdzie, co nie? Tylko ten plik jest tu. No. 220 zł, co nie? No to dobra. Dziękuję uprzejmie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!